Hej, cześć, czołem! Witamy Was w odcinku, w którym miałem zamiar w sumie zdobyć Bugatti, ale chyba mi się to nie uda. Jest z nami Dos, którego właśnie gonię, przywitaj się.
Ho, ho!
I za mną na monitorze, za moimi plecami jest y, Kevin.
Siema.
Kevin Widmo. Właśnie zmierzamy pieszo, pieszo samochodem na rowerze pod ucieczkę o nazwie All In, aby ją przejechać.
Ależ ostry zakręt.
Niestety zaproszenia nie dochodzą, mimo tego, że minął dzień od poprzedniego odcinka.
I zaproszenia też.
No cóż.
No niestety.
Ojcz!
No to widzimy się na starcie ucieczki, jeżeli się to oczywiście uda. Tak jest, proszę Państwa, już prawie jesteśmy na miejscu pod ucieczką i czy będę ostatni? Tak, będę ostatni. Dojechaliśmy. To teraz na trzy, cztery dawajcie drużynową, co?
Aha.
Spoko.
No to trzy, cztery. Dołącz.
I ja nic, dołącz.
Dołącz.
I...
Mam puste lobby.
Wę-
O, WenQ!
dwa, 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 jeden, dwa, zero.
WenQ jesteś.
Ja mam puste lobby.
I Ka...
Jesteśmy.
Nie, jestem z tobą i Kazidomir jest.
Ale i u mnie jestem ja, Kazidomir, WenQ i Doc.
Nie wychodź!
No to mamy całe lobby, mimo tego, że jest puste, okej.
No nie jesteśmy wszyscy.
Starajcie się mnie tak w miarę puszczać pierwszego.
Czekaj, napiszę w zawodach.
<laughs>
Hehe.
Coś to się może nie udać. No.
O, Kevin napisał. <laughs> Nie widziałem go, ale napisał.
O, jesteście. Kadiro Zdemir.
No ci coś ten deseń.
Tylko nie mówcie, że auto finisher.
E, no.
Auć, budka.
Jest okej. Spadek F P S wyczuwam.
Oła.
<laughs>
Co jest z tymi F P S-ami? No jazda, jazda!
A, zawczasu sobie włą... wam włączę katapultę drużynową, jak się włączy, to wy.
No ja też. Spam na padzie i nic się nie dzieje.
<laughs>
Nic. Nic się nie dzieje, nic.
Nic.
Co ty gadasz, takiego kopa dostałem.
To auto jest tak szybkie, że chyba nie wbije tego achievementa w ten, w tej, na tej ucieczce.
Auć. O, Kevin. O, ty nie jesteś duchem.
<laughs>
To nie jest grid.
Nie, to nie jest wolny tryb. Znaczy, tryb jazdy dowolny.
Ale przepotężne lagi mam. Nie wiem dlaczego.
Ja też mam ścinki. Takie, nie wiem, co pięć sekund.
Ja nie mam. Hmm. Tylko jakoś sawy mi się respią. O, przed nosem. Nie ma, nie ma, jest.
Widzę suwa, dobiję, dobiłem suwa. Będzie drugi radiowóz zniszczony.
No czy weź chwilę poczekaj.
Ja się cały czas pędzę do przodu. Nie ma czasu, ta.
No ja też.
Potem kasuję coś dziwnego i nie dojadę.
O.
Adi opuścił grupę.
Ojej.
No. I sama trafi.
Jak widać, Apex oblężony przez oszustów, cheaterów i tym podobne. Yeah, stacja moja.
Zmieściłem się. Oj!
Miałeś luzu, a luzu. O, super, dobiłem radiowóz, bo stał na dachu.
<laughs>
Kazidomir z tyłu. Ciśnie.
Ja nawet nie wiem, jaki on tam ma overall, jakie tam ma części.
Yy, pusty chyba jest.
No, to weź, proszę cię.
O, o! O, o!
O. <laughs> Nie.
I... I, i jest tak, zniszcz, proszę państwa, udało mi się zniszczyć jeden radiowóz. Dobra, w sumie to wyłączę sobie chuda. Wyścig znam na pamięć praktycznie, znaczy ucieczkę.
Słup, słup.
A ładniej trochę może będzie wyglądało. Gdzie jesteście?
Yy, jestem przed tobą.
I teraz... Jump. Jump.
Przyjechałem po lampie, ale okej.
Jump. Oj, drzewo!
Skok, skok, szyba.
O.
Drzewo, Saf, muszę jechać do tyłu.
Co?
Chcesz unik? Dałbym ci unik, ale wiesz, nie mogę.
<laughs> A ten Saf dalej mnie gonił.
<laughs>
Jo.
Ej, ten nasz ziomek mnie dogonił. I tak mi się coś wydaje, że... O, skosiłem kolejny radiowóz. I tak mi się coś wydaje, że gościu ma tank moda.
Tak? To już.
Bo coś mu to za prosto idzie.
<laughs> To taki mały Petro.
Co ty gadasz? Ja tu mam tylko za nim pięć radiowozów. Nie, nie, zatrzymał się do zera, nie ma tank moda.
Hm. Taka prędkość. O!
O, o, nie, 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 kolce. O! Auto.
<laughs>
Zawrotna prędkość, proszę państwa. O, dziękuję tam z tyłu za pomoc. O nie! Dzięki, ziomuś, dzięki.
Jedziemy z tym kokosem. Ła.
O, pączek!
A, trafik.
Mam muzyczkę, jakbym się już złapać. A tak nie jest.
Bo nie zdąży.
O, czwarty jestem.
Wjeżdżać czy czekać tam na nas?
A wiesz co, wjeżdżaj. Śmiało. A power-upy dalej nie chodzą. Super, cieszę się niezmiernie.
O, trafik! No i jump, jestem na trafiku. O, jadę dalej.
Pół minuty do końca ucieczki.
Zdjęte radiowozy.
Czy dojadę?
Jeden. Nie.
Tak jest, dojechałem.
Lol. Jakim cudem.
Zdjęte radiowozy dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć.
Haha.
Nie wychodźcie z lobby.
U mnie nie pojawi... U mnie nie pojawiłeś się na mecie, także...
Oto i on, drugi wyścig, nareszcie ucieczka dnia dzisiejszego. Ruszamy.
Poszli emeryci jakby wolniej.
Yeah. Lagi.
No strasznie też tutaj mam.
Tu sobie skasuj, tu, masz, tu, tu. A, dobra, nie, nie pokazuję, bo ci je skasuję.
No, będę, będę chciał. No i lipa, nie udało mi się.
Lol.
Ło!
No nawet nie dobiłem, kurde.
Ej, ten to chyba na tak nie ciśnie.
Skasowałem. <laughs>
Siro.
I, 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 i się nie udało.
Lol. Weź sobie jakiegoś Pontiaca dobij do ściany. Czemu tak zrobiłem?
Uwaga, ściąłem, ściąłem, uwaga, sorry.
Próbowałem. Uuu, lizak.
I patrz teraz. Kabum.
No i tobie, no i tego prze, przewróciłeś, ale przetrwał. O, dobiłem go.
Masz następnego.
Pierwszy.
Tutaj WenQ zostawiam ci.
O!
Brrr.
Wydachował u mnie. Auć.
Lipa. No wydachował, ale no, chyba go dobiłem nawet.
Dobra, bo nie zdążę. <laughs>
Yeah, oponka moja.
No i teraz zniszczyłeś chyba pięć radiowozów.
Nie, bo to ten gościu.
Aha, spoko.
Jeszcze go aresztowali, okej.
No, okej.
I teraz mozolna wspinaczka. Nigdy tego nie lubiłem.
Saf jedzie szybciej ode mnie <laughs> pod tą górę.
<laughs> Co w tym dziwnego?
Co tu się dzieje? Saf! Ouch, trafik.
Pontiac.
Też tam był.
A w sumie to te Pontiaki miały być już w grze. Miały. Znaczy nie Pontiac, tylko Vauxhall.
Nie Pontiac, Vauxhall.
Jest Vox w plikach.
No.
I nawet w osiągnięciu.
Achievement na tego Vauxhalla brzmi coś tam z zero sekund przez coś tam innego.
Tak?
Pontiac. Pff. Aha, go, a go zniszczę na pewno. O, dobiłeś. Ale syf się tu nagle porobił. <laughs> Jeszcze jeden Pontiac. No, no oczywiście, ja go nie mogę zniszczyć. I kolejny Pontiac. Ale w sumie, jak
Ja wszystkie...
Ale szuraj nimi o ścianę, o!
wstawiam,
Kabum.
jak, jak wstawiam tego Pontiaca, to będę miał co malować.
Uf. Mm. Ja tam wszystkie te auta ci zostawiam.
Dobra.
Nie wiem, czy ten dwa jeden coś tam, coś tam, czy nie ścina ich tobie, ale...
Byle się rozpędzić.
Ścina wszystko.
Tak? To ja wszystko zostawiam.
No nie, wpakowałem się dwie paki w niego.
Jedzie na tanku. I jedzie dookoła.
<laughs>
Co za debil.
Jedzie po wszystkich blokadach, nie, Sawy rozbija i jedzie dookoła. Spoko jest.
Pozdro.
I skok. I skok. Lekki drifcik.
Aby go złapali, nie?
I skok. Nie mam blokady. Oby mi tam nie nabiło jakieś auta.
A co tam generalnie u was?
Yy, no, jak żadnej presji nie ma, no.
O, zniszczyłem go.
E, ja powiem ciekawostkę.
Nie, nie niszcząc.
U mnie śnieg spadł. Znowu.
A, to u mnie też.
A mnie to samo, no.
<laughs> Daleko do siebie nie mam.
Ale ferie się kończą.
Oho.
I kolejny zniszczony. O, pff, jaki wjazd! <laughs>
Tu se przejedź przez stację.
Hm.
No, ktoś ją zniszczył.
I przez pączka.
Ale Glinę miał świetny wjazd. I pączuś. I dosu.
Kur...
Ej, mnie nie iść.
Ale wy daleko jesteście, trochę.
No trochę.
On pojeździ w kółko po diamondzie.
I zniszczony, i niezniszczony.
I zniszczony stok.
Ej, ten dwa jeden nie wiem, czy on dojedzie w ogóle.
On nie dojedzie, on po diamondzie jeździ.
Aha, spoko. O, o.
Kółko mu się spodobało.
Suwy mnie eskortują.
Fuck, muszę...
Ej, w puszkę mnie chcieli zrobić.
Oj, oj, oj!
Wychodzimy.
Dobiję go, dobiję go! Lipa. O, dobiję go chyba.
Wychodzimy
Albo oni sami siebie go rozwalali.
teraz.
Złapią mnie, złapią mnie, złapią mnie! Nie!
Przypływanie.
O.
Jestem drugi.
<laughs> Dobra, nie czekamy na niego, szybko dalej.
Aha, okej, szybko, żeby w lobby być.
Opony uliczne dwa, dwa, cztery, czy coś.
A osiągnięcia mi nie wbiło. Teraz mi skoczyło osiągnięcie, mocne uderzenie. No super. Po wyścigu.
I nie, się nie cieszysz się?
No trochę nie, bo jest tak trochę ciemne tło. Znajomy wygrał rzadko spotykaną część.
<laughs> To co?
I znowu. Ktoś na bocie leci, ale okej. O, legendarny kierowca, proszę państwa, tak jest. Osiągnąłem pięć tysięcy punktów osiągnięć.
Dobra.
Aha! To wyjdę z lobby.
Ech, to ja też wejdę z lobby.
Wychodzimy.
Takie lagi, taka porażka. Okej, osiągnięcia. Zobaczmy, jak to jest osiągnąć Bugatti. Bugatti Veyron, odbierz nagrodę. A tu ryb. Nie ma miejsca w garażu.
<laughs>
Tak jest, oklaski, proszę państwa. Oto on, Bugatti Veyron w jednej karcie. To sobie odbiorę kiedy indziej.
Brawo.
O! No rozsypałem sobie chips.
Przy okazji zobaczmy, jak wygląda, co można ewentualnie zrobić. I nowa karta Bugatti.
Dotsu smaczne.
No, prezentuje się no tak, no tak w miarę paskudnie.
Ponton, ponton. Masz, jak Odra czy Wisła wyleje, to ci się przyda.
<clears throat> Hejter, hejter. Ale takie ścinki są nawet w menu masakra.
Aha, nie ma żadnej karoserii. Są spoilery do niego.
No nie. Ale no. <laughs> Wyglądają bajecznie. <laughs>
Nie żeby coś. Czemu w tej grze każde auto ma taki sam spoiler, niezależnie od klasy?
No.
Masek też nie ma, no cóż, trudno. Nie można z nim niczego zrobić. Zobaczmy, jak to z kolorami wygląda. Na niebiesko. No, ale to, to, to tak widzę naklejkami chyba to są białe. No niech sobie na razie taki będzie. Potem będzie policyjny. Naklejki jakie ma na sobie, zobaczmy. Dwie, na całą całość. Na całą całość.
No.
Standardowo naklejki są niemodyfikowalne.
Mhm.
Niestety. No to zapisz. Tak się prezentuje nowy Bugatti.
Dwa i pół tysiąca zawozy, jak ja nie mam tysiąc trzysta nawet.
Zobaczmy może jak przyspiesza, nie wiem, może jakiś wyścig.
Okej, ja już jestem gotowy.
Podpowiem ci, użyj nitro.
Zabawne. Hej, cześć czołem. Właśnie postaramy się dołączyć do dragu, aby zobaczyć porównanie między Bugatti, między Aventadorem, a między M trzy G T S. Będzie to drag o nazwie Barrows.
Bo...
No to trzy, cztery. Tak, wiem, jest to trochę śmieszne poniekąd, że wchodzimy na wyścig przez wieloosobowy. No niestety prywatne wyścigi nie działają. Do teraz.
Co ty gadasz?
Więc za wszelkie niedociągnięcia, które są ak- aktualnie widoczne, przepraszamy, ale to nie jest nasza wina.
Yy, Macie dołącz?
Nie.
Aha, spoko.
Tak, stoją sobie trzy osoby pod jednym wyścigiem, nie mogą się namierzyć w lobby. Okej. Nie wnikam.
Kabum. trzydzieści pięć sekund już minęło.
U mnie też.
trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. O, dołącz.
O!
Ej, uwaga, Dotsu jest.
<laughs> Dzięki, opuściliście mnie w potrzebie. Tak więc witamy Was w dragu, na którym jest Kevin, Dotsu i oczywiście ja. Niestety Kevina nie widzimy, bo są takie lagi na serwerze i takie błędy. Ktoś w ciągu dalszym na okrągło wygry-, wygrywał mnie jakieś części. Nie jestem w stanie tego stwierdzić kto, ponieważ tak jak newsy nie działa.
Aha, bez startu?
Tak.
No, ale mniejsza już, za późno.
Zmienię tor wam za to. Z powrotem.
<laughs>
No jak widać, Bugatti na początku ma problemy. Pagani sporo szybciej się rozpędza.
No też oczywiście party mam troszeczkę, nie? Jakieś tam mam włożone.
No Bugatti jest na stoku.
Zgadza się.
Dobra, tak więc witajcie. Oto nasze zmaganie na dragu. Skrzynia oczywiście automatyczna. Ruszamy bez startu. Jest z nami jakiś gościu z Elfy, no ale on nie będzie pod uwagę dzisiaj brany.
To jest...
<laughs> Ruszamy. Z początku wyrywa się Bugatti, zaraz po nim Elfa, która idzie na speedhacku, ewidentnie.
I ale... Co ty gadasz? Przecież to jedzie.
Ale nie w tym rzecz. Jak widać, Pagani na wyższych biegach radzi sobie znacznie lepiej. Już nawet G T trzy poszło szybciej.
No ale jest wyultrasowane na...
No właśnie. Zwróćcie uwagę również na to, że nasze, a przynajmniej moje Bugatti, nie ma sobie jeszcze części. Jest na stoku. Niczego nie posiada.
Pokaż nasze części, żeby nie było, albo chociaż staty.
O, profesjonalne, cztery sześć do ładowania.
Lol.
No, dosyć ładnie.
Wychodzimy z lobby?
Mm, na manualu może jeszcze?
O.
To będę musiał do was dołączyć, bo wasze staty oglądam.
Aha. To wychodzimy słabe.
Tak się doc w sumie zastanawiam, dlaczego masz grę do poziomu pierwszego, czy drugiego.
Obniżenie?
Mhm.
Yep.
Dobra, hej, cześć, cześć. Oto nasz ostatni drag, którego przejedziemy na skrzyni manualnej, aby zobaczyć autentyczne osiągi Bugatti na tle pozostałych samochodów. Czyli w tym przypadku G T trzy R S na Full Ultra
Nie.
Mój pierwszy samochód w T jeden, w T trzy kiedyś.
i Cinque na prawie Full Ultra.
Musiało sobie ten radzić, nie? T trzy, no.
Kiedyś było lepiej generalnie. No.
I części po obrazkach szło odróżniać.
Dokładnie. Tak więc generalnie no, dzisiejszy odcinek jest totalną klapą. Nie z naszej winy, nic nie zawiniliśmy. Po prostu nic to nie działa, nic nie działa.
Kevin. Nie, Piotr.
Okej.
Sorry, pomyliłem się z twoim Aventadorem pomarańczowym.
Totalne dno dnia dzisiejszego i wczorajszego. A mamy dziś, przypomnijmy, dwudziestego dziewiątego stycznia.
dwa tysiące czternastego roku, żeby nie było.
Czyli jest to dokładnie jeden dzień po dodaniu rotacji, w której znajduje się B M W jakieś tam, jakiś tam Golf M K jeden, no i kilka innych samochodów.
Ale golfika polecam.
No, to w sumie wystarczyłoby jeszcze wyścigów. Zobaczymy się jeszcze jakoś tak ładnie potem na jeździe dowolnej. Być może ujęcie tu zdjęcia. Chodźcie panowie, chodźcie, czekam na was pod startem.
Okej. Ja tam na...
Tam, i jedź w lewo.
No, nie widzę nikogo.
No to chodźcie w lewo, tutaj. Ten taki parking.
A tu.
O, Kevin.
Jakoś ładnie się może ustawimy.
Bo ja cię widzę.
Tak na pożegnanie. No Kevin, chodź.
Po której stronie Kevina mam stanąć?
Eee, wyobraź sobie, że między Kevinem, że obok Kevina po jego prawej jestem ja.
Aha.
Wyobraź sobie, że, że, że zajmuję tak mniej więcej trzy metry.
Trzy.
Liczmy się dzieła.
<laughs> No, jest okej. Tak więc z takim oto akcentem niestety, ale musimy się z wami pożegnać.
Bez...
Żaden.
Obiecujemy jednak, że gdy lagi miną, a serwery zostaną odciążone, pojawi się jakaś rzetelna recenzja na temat tego oto samochodu, który stoi właśnie po środku.
Co ty gadasz?
Żegnają się z wami WenQ.
Docu.
Kevin.
Miłego dnia, trzymajcie się.
To nie samochód, to ponton.